Lecimy z treningiem whoopania, dzień drugi. Pierwszy dzień był taki trochę bardziej techniczny pod względem organizacyjnym. Najpierw poustawiałem bramki, potem je trochę poprzestawiałem, żeby było ciekawiej. Opanowałem mniej więcej trasę. Karmel strącił drona poduszką. <laughs> Dobrze, że nie słoikiem z ogórkami. To jest kot bojowy. Mam już jakiś czas odniesienia, który dzisiaj będę starał się poprawić, czyli schodzimy z 40 sekund, no bo <laughs> są pewne niedociągnięcia.
Kilka niedociągnięć? A gdzie tu są dociągnięcia?
Tak przy okazji, jeśli też chcielibyście zrobić sobie takie bramki za ułamek ceny tych profesjonalnych, które kosztują coś koło 80 zł za sztukę, to w większości sklepów budowlanych, no i też na Allegro, macie właśnie takie dwumetrowe listwy dystansowe do klinkieru za około 2 do 4 zł za sztukę. Ich sztywność jest idealna. Problemem jest tylko to, że jak już widzieliście albo właśnie nie widzieliście, to bardzo słabo je widać, bo są dość cienkie i czarne, a pod słońce to już jest w ogóle tragedia, ale mam i na to rozwiązanie. Dokupiłem otulinę na rurę na wodę, oczywiście czerwoną, żeby przez nie szybciej przelatywać, bo jak wiadomo wszystko co czerwone jest szybsze. Nie no, jaja sobie robię. Czerwona jest do ciepłej wody i po prostu będzie ją lepiej widać na trawie niż niebieską. I to jest tak samo astronomiczna suma jak te listwy, bo 2 metry otuliny wychodzą jakoś około 2 zł, także jedna bramka to koszt około 4 do 6 zł w porównaniu do 80 zł za profesjonalną bramkę. Dobra, koniec tego nawijania, bierzemy się do roboty i lecimy z tematem. No dobra, no to odpalamy. Zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało z tymi osłonami. No myślę, że całkiem fajnie to widać. Dość mocno się rzucają w oczy. Chyba będzie spoko. Zrobimy sobie lekką rozgrzewkę na początek. Polatamy slalomem między bramkami. Nie no, ładnie je widać. Teraz to już nic nie przegapię. Teraz zrobię sobie jeszcze trening kciuków. Trochę je rozgrzeję, bo jakieś sztywne są. Trochę trzeba się pokręcić między tymi bramkami, trochę rozgrzać.
No i dobra, można chyba zaczynać powoli pierwsze okrążenie. Tak na jeszcze w miarę spokojnie. Nawet jeśli nie lubicie albo nie macie zamiaru latać w wyścigach, to dobrze jest sobie ćwiczyć na jakimś takim torze, bo to poprawia ogólnie wasze umiejętności latania dronem. Także dobrze jest sobie ćwiczyć, męczyć tego drona na jakimś takim torze, męczyć kciuki, robić pamięć mięśniową, to i freestyle wam się poprawi. No dobra, zbliżamy się do końca pierwszego okrążenia. No i mamy takie spokojne 41,20 setnych. Lecimy drugie. Tu już coraz ładniej mi to wychodzi. Jak już dobrze widać te przeszkody, to <laughs> nie muszę się zastanawiać, gdzie ja mam lecieć i czy dobrze lecę. Trzeba popracować jeszcze nad prędkością i nad zawijaniem za bramkami, tak żeby to wychodziło trochę energiczniej i będzie coraz lepiej. Jest troszkę lepiej, 40 sekund 29 setnych. Także przyspieszamy. Jeszcze dużo pakietów dzisiaj do wylatania, ale pamiętajcie, żeby co jakiś czas odpoczywać, robić sobie przerwy, bo zmęczone kciuki to tylko powodują później frustrację, jak nic nie wychodzi. Tu ładnie nawijka poszła. No i to już jest któreś z kolei okrążenie. Jak widzicie, poszło trochę wolniej. Już się ręce trochę męczą. Trochę coś nie wychodzi. No ale trzeba mucić. Dzisiaj to generalnie sporo wymuciłem tych okrążeń, bo razem mam 6 pakietów. Pakiety ładowałem wszystkie 3 razy. Na jednym pakiecie robię jakieś 7, może 8 okrążeń, jeśli się udaje w pełni. Także dzisiaj wylatałem mnóstwo, mnóstwo tych okrążeń. Tak coś między 120 a pewnie 130 okrążeń, żeby zrobić ten cały materiał. No ale generalnie cały czas wychodziło mi koło 40-41 sekund. I tu w końcu słońce wyszło. No i trochę zaczęło się poprawiać, także zacząłem gonić ten czas konkretnie.
No jest całkiem dobre okrążenie, ale jest jeszcze co poprawiać. Oczywiście na tych 18 pakietach nie wychodziło mi tak wszystko idealnie, tak jak widzicie w tym materiale. Była masa zderzeń z bramkami, z altanką, z rhododendronem, no generalnie ze wszystkim, na co się dało wpakować. O trawę zahaczałem, no, trzeba będzie ją w końcu skosić, to będzie trochę więcej miejsca dołem. Dobrze, że mobula jest taka lekka i wytrzymała. W końcu po całodziennym katowaniu baterii przyszedł wieczór i upragnione najlepsze okrążenie. No trochę się namęczyłem, żeby to osiągnąć, no ale pocisnąłem. Powiem wam, że całkiem dobrze widać przez tą standardową kamerkę mobuli. Jest już wieczór, zaczęło się ściemniać, a tu i tak jest dość widno. No tu na tej nawrotce trochę zrypałem, mogłem tu jeszcze sporo wycisnąć z tego. No ale i tak myślę, że super poszło jak po całym dniu katowania. No jest, 37 sekund. No sporo tego dzisiaj było. Myślę, że jeszcze będę męczył ten tor do końca sierpnia, może we wrześniu, jak będzie ładna pogoda. I będę starał się przyjąć jak najwięcej czasu z tej trasy. To najwyżej zrobię jeszcze jeden jakiś odcinek, ale już samym tym jednym przelotem. A tymczasem trzymajcie się, dużo trenujcie i bezpiecznych lotów. Hej!